Masz rację, to będzie proste. Oj, Kinder Bueno, nadchodzę, Kinder Bueno! Are you fucking kidding me? Hej, cześć do was z tej strony, dzisiaj witam was w Happy Wheels! Jest to kolejny odcinek i dzisiaj za wygrany level za pierwszym razem będę mógł sobie zjeść Kinder Bueno. Fuck yeah, idealna po prostu nagroda, ja po prostu nie wiem, że znalazłem w lodówce, no to postanowiłem sobie zjeść. No dobra, to zaczynamy z levelem Neskot urodzinki od Megien 245, którą serdecznie pozdrawiam. Oto mapka z okazji twoich urodzin, ogólnie to wszystkiego najlepszego dziś życzę, dziękuję bardzo. Pozdrawiam, Maciej Wojnarowicz. Megi. Aktualnie mój umysł eksplodował. Dobra, zaczynamy. Uważaj. No to uważam w takim razie, ale lecę do przodu oczywiście. Wow. Było bardzo, ale to bardzo blisko. Pamiętajcie, jeżeli za pierwszym... O! Wow! Ja pierdzielę! Naładowała się, ale nic nie wystrzeliło z niej tyle dobrego przynajmniej, no. Tyle dobrego, kurde. Tyle, kuźwa. Już nie ma mojego Kinder Bueno! Nie, Kinder Bueno! Tak się ładnie stara. Gówno, nie udało się. Próbujemy jeszcze raz, próbujemy. Aha, moja dupa! Okej. Aha, głupie stoły, au. Głupi aks, głupie wszystko. O, fuck! Wyjdź mi z tego! Okej, dziękuję. Hello! O co tutaj chodzi? Może jak mam wejść do tej armaty? Nie wiem. Zaraz zobaczymy, poczekajcie, zaraz zobaczymy. O! O! Kuźwa! Zasrane gówno. O, fuck! Are you fucking kidding me? Leć, kurde! Obracaj się, armato zasrana! Obracaj się, kurde! Obracaj się! Nie, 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 poczekaj, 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 poczekaj. Jedź, jedź, jedź. Dobrze, dobrze, idealnie, super. Op! Okej. Op! Okej. Op! Próbuję ostatni raz, jeżeli mi się nie uda, to idę z następnym levelem. Ja chcę moje Kinder Bueno! Nie, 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 nie! Wejdź tam, wejdź tam, wejdź tam. Kuźwa! No idź tam. No dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję, że poszedłeś, naprawdę. O, fuck! Ja się zakrztusiłem. Neskot Gladiator od Konrad 15. To jest proste. No dobra, no to zobaczymy, jakie to jest proste. Dajmy powiedzmy sobie tego pana. <gasps> Masz rację, to będzie proste. Oj, Kinder Bueno, nadchodzę, Kinder Bueno. <gasps> Are you fucking kidding me? Nie! Nie, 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 nawet za drugim razem mi się nie udało, to naprawdę jest proste. A ja przejść nie potrafię, no ja pierdziule! Ale co mi z tego, no? Co mi z tego, kurde? Miałem być za pierwszym razem, to nie za 10. Pogo hack. Witaj w Pogo Challenge. Neskot, okej. Okej. Cheaty. What? What the fuck? Ja wiem, że ty potrafisz zrobić magię, która... <clears throat> Dobra, ja nie chcę cheatować, ja nie chcę cheatować. Nie! What the fuck? Ześlizgnęło mi się pogo! Ja nie rozumiem tej idei, tego levela. Ja dlaczego mi się ześlizgnęło pogo? Ja pójdę na górę, wiesz co, ja cię zaskoczę i pójdę na górę. I co, łyso ci będzie, łyso ci będzie, ha? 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 O, w dupę, naprawdę muszę iść na dół. Dobra, okej, dobra, tego nie było, tego nie widzieliście, tego nie widzieliście, tego nie było. Oh my god, wbiło jej się... O matko! Co tu się wyprawia? Wbił jej swojego... maczetę swoją prosto w dziurkę. To nie, to miałem na myśli. Dziurkę w sensie taką, wiesz, w mózgu w sensie. Czyli tam po prostu, gdzie brakuje mózgu. Tak, bo nie, no właśnie. Pierwsze pytanie, czy chcesz więcej mapek w moim wykonaniu? Dajesz, kurde! Tylko bez cheatów, proszę, naprawdę. Neskot Happy od Wiktorka 1248! Ale to dlatego, że nie miałem od Wiktorka. Wiktorka, przecież to dziewczyńskie jest. No dobra, no. Mam nadzieję, że ten level mnie zaskoczy, tak? Masz taką nadzieję? Jestem Nyan Cat! Dobra, nie będę taki, nie, muzyka już się przejadła, naprawdę. Jeszcze nawet tak źle ją chyba nuciłem. W ogóle ja nie wiem. Ja nie wiem! Ja się nie odzywam, ja się nie wypowiadam, bo ponieważ nie pamiętam. Wiem, że to leciało właśnie tak jakoś, tak jak puszczałem swoją buzią. Nyan Cat! Nie, no dobra, nie będę taki. Źle w ogóle pewnie to śpiewałem, jestem tego pewien. Neskot jako ostatni, no nie, no po prostu nie wierzę w to, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, nie wierzę. Ale w ogóle ja przeszedłem za poprzedni level za pierwszym razem. Czy to przypadkiem nie oznacza, że mogę zjeść sobie Kinder Bueno? Okej. Przyjechałem. Oho! Tęcza to była! O! Za pierwszym razem! No nie, to po prostu otwieramy Kinder Bueno! Oj, źle się otworzyło. I kurde, cała czekolada poleciała mi na klawiaturę, no co za fail.
Oh, you touch my tra-la-la.
My ding ding dong.
Dobra, lecimy z piąteczką, lecimy z następnym levelem, albowiem Neskot Spike Fall by z.bpl. Znaczy jaka kropka, tam nie ma kropki. Zobaczymy, co tu będzie. Zobaczymy, co tu będzie. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Uuu, za pierwszym razem. Neskot Hardball from minąłeś mój level, Neskot Kosiarka 2. Wejdziesz na niego teraz, please. No za chwilę dzioro.pl, ale nie wydaje mi się, żebym go ominął, bo pamiętam, że grałem w taki level. Uwaga! Okej, uważałem na głowę, ale mnie tak zabiło. Mieczyk? What the fuck? Bardzo przydatny mieczyk, naprawdę. Nie. Kuźwa. Nie. Nie. I jest! Fuck yeah, fuck yeah, that's how we do it, that's how we do it. Dawaj, jedziemy, panie! Jedziemy do na... O, tu nie ma następnego levela, okidoki! Okidoki, zobaczymy za chwilę Neskot Kosiarka 2. No niestety takiego levela tutaj nie widzę, więc musimy sobie go chyba odpuścić, bo za dużo zajmie mi chyba szukanie, tak mi się wydaje. No niestety znaleźć twojego levela nie mogłem, więc muszę sobie go odpuścić i zagrać w twój nowy level, albowiem był to ten Neskot Hardball, a to już właśnie szybko graliśmy. Neskot Mieczyki 2 od Master Paczek, dziękuję ci bardzo i pozdrawiam się, Neskot, i to moja mapa dla ciebie, dla twoich widzów, zapraszam do gry. W końcu jakaś mapa dla mnie, bo poprzednia, nie wiem kto to, chyba ty właśnie też zrobiłeś, tak mi się wydaje, która mapa nie była dla mnie, tylko dla moich widzów. No kurde, dziękuję bardzo. O! Podwójny ninja, podwójny ninja, ale to mi się w ogóle nie udało. JB, dobrze. Dore Menela też musimy zabić. No mojego taty niestety nie zabiję, nie mam zamiaru. Proszę bardzo, wygrałem, było cudownie po prostu. Dajemy dalej Neskot Diaxter X. I Nesco tutaj Diaxter i nie zdziw się, jak zobaczysz. To moja pierwsza mapa, to moja... Dziękujemy bardzo. Neskot Quiz Beta EMP, czyli impuls magnetyczny poranny. Neskot 89. Siema, to moja pierwsza mapa Impossible. Zobaczymy, czy taka nie Impossible. Zobaczymy, zobaczymy, czy taka będzie Impossible. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. O, fuck, już mi nogi odpadły. Co 19? Ile Neskot ma lat? Okej, dobra. Ile ma Neskot lat? Mam lat 19. Czy tu ważne, gdzie ja wskoczę, czy tu... Aha, no dobra, czyli ktoś po prostu nie dał ściany. Dobra, rozumiem. Albo ściany nie dał Neskot 89. Dlaczego ktoś się podpisał tak jak ja? Przepraszam bardzo. Wiesz co? Ja za to nie zagram w ten level, ja zaratuję go na mech. Cześć Neskot i graczy, to moja kolejna mapka dla was. Okej, otrzymek 56, zaraz zobaczymy trzy etapy, trzy etapy, trzy etapy. Jedź z tatą i szynkiem, dobra, za chwilę zobaczymy rampy. Pierwsze były rampy. Drugie pewnie będzie... Wow. Biedne dziecko, ale dobrze mi się uratowało, jestem z niego dumny. Okej, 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 żyję! Okej, jetfall, jetfall. Teraz bardzo przydałoby mi się dziecko. Łe!
Dobra, dobra. Jest, jest, jest! Chyba! Mam nadzieję, że za chwilę będzie jest, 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 jest! O, Jetfall. Tutaj też można. Przepraszam bardzo, ale jest tu troszeczkę za mało miejsca na w ogóle jakiekolwiek poruszanie się, dlatego damy czwóreczkę. Mam nadzieję, że poprawisz troszkę tą mapę. Casting your vote, okej. Następny level należy do Asasyna 100. Słuchajcie wszystkich porad, da się przejść, testowane. Muszę czytać, ja pierdzielę, jeszcze no taki niebieski czek, którego praktycznie nie widać. Ciekawe, czy byś się nadawał na ninja. Powodzenia i pierwsza podpowiedź, używaj. Nie wiem, co tam pisze. Nie mam pojęcia. Parkour. Idealnie! Okej. Dajesz, kosiarka man! Dajesz! I believe in you! I believe in you! Nie! Utknąłem! Utknąłem! Dajesz, dajesz! Ja wiem, że dasz radę. Ja wiem, że dasz radę, kochany panie. Ucieczka coś tam do domu, czy coś tam? Okej, udało mi się przebić i dobrze mi się udało przebić, bo właśnie taki był plan. O, kuźwa. Szczerze, to nie chce mi się robić tego po raz trzeci, bo trwanie na początku jest masakryczne, naprawdę.
O, dlaczego ja pierdzielę?
Jest! Dobra, idealnie! Czerwona strefa to jest strefa ataku, zgaduję. Mam dość. Neskot Glass Break Mix od Błażej. Śmieszko i gracze, to jest moja pierwsza mapka Glass Break. Zobaczymy, czy się udało zrobić. Błażeju, czy udało ci się, kurde, zrobić szkło? I z tego, co już widzę, udało ci się zrobić je wyśmienicie. Jestem z ciebie dumny i za to bardzo serdecznie pozdrawiam. Mi się uda to zrobić raczej na pewno, no nie ma tutaj w ogóle jakichkolwiek wątpliwości, żeby mi się to nie udało zrobić. Tego po prostu rozumiecie, chyba tak. 50?
Wow.
Chwilka przerwy, jedziesz dalej. Jaka kurde przerwa? Jaka kurde przerwa?
I'm asking you! I'm asking you!
Jaka kurde przerwa? Przerwa dla mnie? Ja nie widzę przerwy w mojej grze! Nie widzę przerwy, kurde, jest to gra, w której póki co idzie mi najlepiej. A teraz w dół. Dobra, no to lecimy w dół. O, dobra, myślałem, że już nie da rady. Dobra. Jest, pięknie! Jest! Pięknie! What? O! Wygrałem. Czy to było za pierwszym razem? Chyba tak, więc sobie zjem po prostu.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Jako dobre. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć, widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie w górę. Jeżeli nie, to zostawcie w górę. Na razie, cześć, pa, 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 pa.